Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Rozpoczynamy naszą kolejną lekcję, która dzisiaj będzie poświęcona życiu i działalności świętego Wojciecha. To jest temat 33 z waszych zeszytów ćwiczeń i w waszym podręczniku. Dzisiaj zapoznamy się z historią i życiem świętego Wojciecha. I świadek to jest osoba, która do złożenia zeznań zaświadczyć można, opowiadając o tym, co w naszej obecności się wydarzyło. Jesteśmy świadkami pewnych zdarzeń i później ktoś nas prosi, żebyśmy opowiedzieli, co żeśmy na własne oczy widzieli. Wtedy stajemy się świadkami takich wydarzeń. Powołuje się świadków na przykład zdarzeń drogowych. Jeżeli ktoś przejeżdża i widzi wypadek, wtedy jest świadkiem danego zdarzenia. Świadkami również zmartwychwstania Pana Jezusa byli uczniowie, którzy przychodzą i widzą i później opowiadają, stali się naocznymi świadkami wszystkich tych wydarzeń. To jest świadek. I to, co się wydarzyło, przyjmuje się za odpowiednią postawę, wzorującą na podstawie innych, z którymi się utożsamiamy. I tak jest napisane. <clears throat> Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom. Począwszy od Jerozolimy, wy jesteście świadkami właśnie takich wydarzeń. Każdy z nas jest właśnie świadkiem takich wydarzeń.
My jesteśmy świadkami. My opowiadamy, my mówimy o Jezusie Chrystusie. My wyznajemy swoją wiarę w Jezusa Chrystusa. Kiedy innych zachęcam do udziału w niedzielnej mszy świętej. Kiedy teraz w tym trudnym czasie zachęcam innych do tego, żeby razem ze mną oglądali i razem ze mną modlili się, łącząc się duchowo w mszy świętej. Bo wtedy stajemy się również takimi właśnie świadkami. I uczniowie, kiedy idą na cały świat, otrzymują od Pana Jezusa wezwanie. Idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I to jest zadanie, które zostawił nam Pan Jezus wszystkim osobom. Nie tylko mi, ale także to zadanie zostawia Pan Jezus i wam. I w naszej historii, historii naszego kraju, od chrztu Polski, czyli od roku 966, a dokładnie od 14 kwietnia 966 roku, jak widzimy wczoraj, obchodziliśmy rocznicę, kiedy Mieszko I przyjmuje chrzest. Będzie związane z wartościami chrześcijańskimi. Te wartości to przywiązanie, kultura, tradycja, które kształtowały się przez wieki. Wpływ na ich kształt miały świadectwa ludzi. Ich postawa, kształtowanie, świadectwo naszych poprzedników daje nam wzorce do postępowania. W początkach chrześcijaństwa na ziemiach polskich ogromne znaczenie miało dawanie świadectwa wiary. I wśród tych osób, taką osobą, która w szczególny sposób jakoś tak zasłużyła się, będzie między innymi święty Wojciech. I to, co widzicie tutaj na tym fragmencie, to jest fragment drzwi, które nazywamy drzwiami gnieźnieńskimi, gdyż znajdują się one, te drzwi w Gnieźnie, na których to drzwiach umieszczona jest historia życia świętego Wojciecha. I święty Wojciech będzie tym, który będzie głosił dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Przychodzi na świat w 956 roku w czeskich Libicach jako przedostatni z siedmiu synów zamożnej rodziny. Rodzice wcześniej przeznaczyli go do stanu duchownego, kształcił się w Magdeburgu pod opieką arcybiskupa Adalberta. Ku jego czci przyjął w czasie bierzmowania imię Adalbert, czyli Wojciech.
I w świecie słowiańskim czczony jest pod imieniem chrzestnym Wojciech z Magdeburga. Jako 25-letni subdiakon wraca do Czech, przyjmuje pozostałe święcenia. 3 czerwca 983 roku otrzymuje pastorał, czyli zostaje biskupem. A pod koniec tego samego miesiąca zostaje konsekrowany na biskupa Pragi. Wbrew powszechnie przyjętemu zwyczajowi nie objął diecezji w Pradze, w diecezji, ale w paradzie manifestacyjnie boso. Skromne dobra biskupie dzielił na utrzymanie budynków i sprzętu kościelnego na potrzeby własne kleru katedralnego. Szczególnie dużo starań poświęcił sprawie wykupu niewolników chrześcijan, których Żydzi sprzedawali do krajów muzułmańskich, a Praga leżała na szlaku handlowym z zachodu na wschód. Jeden z jego biografów pisze, że miał już pojawić się we śnie Chrystus, mówiąc: oto jestem znów sprzedawany, a ty śpisz? Po kilku latach zniechęcony i rozżalony rozwięzłością duchowieństwa rozdał wszystko, co posiadał, udał się do Rzymu. Tam za radą papieża Jana XV wstąpił do klasztoru benedyktynów na Awentynie. Tu zaznał spokoju wewnętrznego, oddając się żarliwej modlitwie. Przychylając się do życzenia papieża, wiosną 992 roku wraca do Pragi i zajął się gorliwie sprawami kościelnymi w Czechach. Ale stosunki wewnętrzne nie tylko się nie poprawiły, ale jeszcze się zaostrzyły. Zatarg z księciem Bolesławem II zmusił go do powtórnego opuszczenia kraju. Wkrótce potem zniszczono jego rodzinne Libice i wymordowano braci. W tej sytuacji o ponownym powrocie nie było co marzyć. Zetknąwszy się w Italii z Ottonem III, zaczął snuć plany misyjnej działalności, do czego zachęcał go cesarz. Wyruszył do Polski. Tu podsunięto mu myśl o pogańskich Prusach, nękających granice państwa Bolesława Chrobrego. W porozumieniu z księciem i za jego przyzwoleniem swego przyjaciela cesarza popłynął łodzią do Gdańska, stamtąd zaś morzem w kierunku ujścia Pregoły. Na towarzyszy podróży wybrał brata Radzima Gaudentego i prezbitera Benedykta Boguszę. Nie został gościnnie przyjęty. Od początku Prusowie okazywali mu wrogość. Przez pogańskiego kapłana w okolicach Elbląga na terenie ówczesnych Prus Zostaje zabity 23 kwietnia 997 roku. Cudem uratowani dwaj jego towarzysze zdali w Gnieźnie relację o męczeńskiej śmierci świętego Wojciecha. Bolesław Chrobry wykupił jego ciało i pochował z honorami. W roku 999 papież Sylwester II wpisał go w poczet świętych. Pokorna służba, skromna i służebna postawa wobec podległych mu kapłanów i ubogich więźniów była świadectwem wiary świętego właśnie Wojciecha. Jego misyjne zadania realizowane przez polskiego władcę Bolesława Chrobrego i naszego narodu, zakończone śmiercią, wpisały się w historię naszego narodu. I tutaj bym prosił, żebyście, słuchajcie, zrobili sobie ćwiczenie numer 1, potem ćwiczenie numer 2, byście uzupełnili te ćwiczenia, bo tu pewnych rzeczy brakuje. W ćwiczeniu numer 2 należy wypisać cechy, jakimi odznaczał się między innymi święty Wojciech. A w ćwiczeniu numer 3 do słowa świadek ułóż hasła poboczne powinny dotyczyć życia i działalności świętego Wojciecha. Widzimy? Prosiłbym, byście to, słuchajcie, zrobili. Ojciec Święty Jan Paweł II mówił, jakże potrzebny nam jest dzisiaj przykład Wojciechowego życia, oddanego bez reszty Bogu i Ewangelii. Jego świadectwo służby apostolskiej, gorliwości, zakorzenione głęboko w jego wierze i miłości do Chrystusa. O świętym Wojciechu możemy powiedzieć za psalmistą, jego dusza nieustannie pragnęła Boga, tęskniła za nim jak ziemia zeschła spragniona bez wody. I o obowiązku świadectwa wiary i ewangelizacji przypomina również papież Franciszek, kiedy mówi, wszyscy jesteśmy wezwani, by wzrastać jako ewangelizatorzy, czyli ci, którzy mówią o Jezusie Chrystusie wszystkim ludziom. Świadectwo wiary, do złożenia którego chrześcijanin jest wezwany, zakłada stwierdzenie podobne do słów świętego Pawła. Nie mówię już to, że osiągnąłem, ale że już się stałem doskonały, <clears throat> lecz pędzę, abym też to zdobył. Pędzę ku wyznaczonej na mecie. I skoro tak, jestem wezwany, by wyznawać swoją wiarę, to zachęcam was dzisiaj do tego, żebyście swoich domowników zachęcili do wspólnej modlitwy, aby razem z wami uklękli do wspólnej modlitwy, bo wtedy będziemy podobni również do kogo? Do świętego Wojciecha. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.